Rozdwojenie u Tomasza Lisa. Gdy jeszcze Joe Biden występował i mówiło się, że może lepszym wyborem byłaby Kamala Harris, która mogłaby go zastąpić w kandydowaniu na prezydenta, to Tomasz Lis pisał, że pomysł zastąpienia Bidena Kamalą Harris jest wybitnie niemądry, jest słabą wiceprezydentką i nie byłaby lepszą kandydatką. Dla Trumpa byłaby to w sumie świetna wiadomość. Po czym Joe Biden rezygnuje z kandydowania, zastępuje go Kamala Harris i Tomasz Lis już pisze: kompetentna młoda kobieta kontra stary dziad, mizogin, oszust, kłamca, marionetka Putina i pedofil. Taki wybór w sumie prosty. Tomasz Lis dzięki takim wpisom zraża coraz większą część społeczeństwa do siebie, nawet tą, która kiedyś na przykład go lubiła oglądać albo słuchać, a może nawet czytać.